Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Trzciołek, jestem strategiem rynku stopy procentowej w P K O Banku Polskim. W przeciągu ostatniego miesiąca polska krzywa dochodowości przesunęła się zauważalnie wyżej, a poprawa nastrojów gospodarczych i oczekiwania na wyjście z pandemicznego kryzysu powodują, że nie oczekujemy powrotu notowań do historycznych minimów. Rentowności odbiły w ostatnim czasie również na rynkach bazowych, gdzie widać powoli słabnące zainteresowanie najbezpieczniejszymi instrumentami na rzecz tych bardziej ryzykownych. Wdrożenie szczepionki oraz fiskalne pakiety stymulacyjne dają nadzieję na zdecydowaną poprawę wskaźników makroekonomicznych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jednak nie zakładamy w najbliższym czasie wyraźnego wzrostu rentowności obligacji w związku z akomodacyjną postawą banków centralnych. W przyszłym tygodniu odbędzie się posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego, podczas którego prawdopodobnie zwiększony zostanie pandemiczny skup aktywów, a także możliwe jest poluzowanie warunków pożyczek w ramach T L T R O. Również w grudniu zaplanowane jest spotkanie amerykańskiego Fedu, który w ostatnich minutes sugerował pole do skupu papierów skarbowych z dłuższym terminem zapadalności. Lokalna polityka pieniężna ma w ostatnim czasie neutralny wpływ na polski rynek dłużny w związku z brakiem woli do dalszych obniżek stóp procentowych i spadkiem skali zakupów obligacji skarbowych i nieskarbowych przez N B P. Z kolei niewielka podaż obligacji na rynku pierwotnym powinna stanowić wsparcie dla wycen polskich papierów i ograniczyć w najbliższych tygodniach ruch na dłuższym końcu krzywej w górę. Na grudniowym posiedzeniu R P P nie zdecydowała się na zmianę stóp procentowych, utrzymując referencyjną na poziomie zero przecinek jeden procent. Ponadto w przypadku działań niestandardowych nie dokonano zmian, podkreślając jedynie utrzymanie w mocy całego instrumentarium. Obecnie wycena rynkowa wskazuje, że stopy procentowe w Polsce pozostaną na niezmienionym poziomie w przeciągu najbliższych dwóch lat. Podobny komunikat zdaje się płynąć od R P P, gdzie nawet członkowie uznawani za gołębie skrzydło są niechętni do obniżania kosztu pieniądza poniżej zera. Z kolei inflacja w prognozach R P P powinna obniżyć się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, przez co skrzydło jastrzębie nie zyskuje koniecznej przewagi do podwyżki stóp. Oczekujemy, że rentowności obligacji na krótkim końcu pozostaną zakotwiczone blisko stawki referencyjnej i w przypadku papierów dwuletnich będą kształtować się w okolicy zero przecinek zero pięć procent. Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami Ministerstwo Finansów w grudniu przeprowadzi tylko jedną aukcję, która odbędzie się w formule zamiany. Odkupowane będą na niej wyłącznie papiery zapadające w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, co będzie stanowiło kontynuację prefinansowania przyszłorocznych potrzeb pożyczkowych, które na ten moment sfinansowano już w trzynastu procentach. Ministerstwo już dawno w pełni zrealizowało tegoroczne potrzeby, a przy wysokiej nadwyżce na rachunkach budżetowych od lipca nie pojawiła się potrzeba na przeprowadzenie regularnego przetargu sprzedaży.
Przy braku podaży netto obligacji skarbowych dla inwestorów instytucjonalnych popyt jest częściowo zaspokajany przez emisję obligacji z gwarancjami Skarbu Państwa. Sprzedaż B G K i P F R, która spowolniła w ostatnich miesiącach, może wzrosnąć na początku roku, gdzie P F R zapowiada emisję obligacji na kwotę dwudziestu miliardów złotych na potrzeby tarczy finansowej dwa zero. Aktualna sytuacja na rynku pierwotnym wspiera zakładany przez nas brak przeceny papierów w końcówce roku, gdzie rentowności pięcioletnich obligacji powinny poruszać się w pobliżu zero przecinek pięćdziesiąt pięć procent, a dziesięcioletnich przy jeden przecinek dwadzieścia pięć procent.